Wygląda na to, że Gustaw Gracz przepadł jak kamień w wodę.
No jak na razie to nie spłynął żaden meldunek, że ktoś gościa przyuważył.
No, technicy zaczną pracę w jego domu dopiero rano, więc dzisiaj już nic więcej nie da się zrobić.
A proszę mi powiedzieć, czy na rano coś potrzeba przygotować?
Tak, jest jeden temat. W magazynie dowodów powinno być pudło z rzeczami znalezionymi w dostawczaku, który został porzucony po zaginięciu Hajduka. Także namierz to pudło i przejrzyj jego zawartość.
Jasne, zajmę się tym. Skoczę się jeszcze przebrać. Do widzenia.
Do widzenia.
Mam wrażenie, że wszyscy ostatnio na komendzie jakoś dziwnie się nam przyglądają.
Też mi się tak wydaje. No to obejmij mnie.
Nie rozumiem.
Zrób to, a zrozumiesz. Ostatnio, jak zaczytałeś się w aktach i siedziałeś u mnie do rana, po komendzie rozeszły się plotki. A teraz damy naszym obserwującym prawdziwy temat do gadania.
Nie znałem cię z tej strony. Dobrze.